Cześć. Dzisiaj do sprzedaży Zanussi w bardzo dobrym stanie. tysiąc czterysta watów moc silnika. Dwulitrowy pojemnik na kurz. Wkłady pierwszy i tylny. Wytrzepane, czyste. Wystarczy tylko założyć worek i odkurzać. Silnik działa prawidłowo. Zaraz go włączymy. Jeszcze tylko pokażę tabliczkę znamionową. Jakby ktoś potrzebował model. I jedziemy. Działa równo, nie przerywa. Niestety nie ma do niego rury ani końcówek. Jest sam odkurzacz, ale za to działający bardzo dobrze. Zaraz go odłączymy i pokażę, jak działa zwijacz. Jest odpięty, jest luźno rzucony i nawet po trawie całkiem dobrze wciąga, po dywanie, po panelach. Nie będzie najmniejszego problemu. Więc zapraszam. Pozdrawiam.